Siema, ogólnie zaczynamy nową serię na YouTubie, czyli G T A Prawdziwe Życie. Na sam początek oczywiście mamy zero pieniędzy, nie mamy prawa jazdy, nie mamy auta, nie mamy nic, więc wystarczy w sensie podejść do sklepu, spróbujemy się może zatrudnić, może się uda, może akurat, więc widzimy się już na miejscu. Jesteśmy pod sklepem pierwszym. Wchodzimy, zobaczymy, czy nas zatrudnią. Ym, Dzień dobry. Yy, szukam zatrudnienia do pracy. No niestety. Okej, dziękuję, do widzenia. No niestety tutaj nie wyszło, więc idziemy do następnego sklepu. Widzimy się przy następnym sklepie. Siemanko, jestem pod kolejnym sklepem. Idziemy zobaczyć, czy nas przyjmą. Więc widzimy się za chwilkę, jak się okaże, czy nas przyjmą, czy nie. Dobra, mam dla was bardzo fajną informację. Przyjęli nas do tego sklepu, więc tutaj od dzisiaj jest nasza nowa praca. Ja już wam tutaj przedstawiam. Sekundka. Na stacji paliw, tutaj ładnie paliwka. I to jest nasz sklep. Dobra, czyli na, tutaj w tym sklepie będziemy pracowali. Niestety teraz trzeba jakoś pójść z buta gdzieś. No i powiem wam tyle. W opisie wszystko będzie na bieżąco. Ile będziemy zarabiali ze sklepu, to się okaże na następny odcinek. No i chłop nam ogólnie powiedział, że z dwa tysiące, ale też możecie napisać yy, ten, waszą opinię, ile będziemy zarabiali. To możliwe, że przyjmę waszą opinię, bo chłop nam powiedział, że dwa tysiące yy, na ten, od, od, od każdego odcinka. Więc trzeba się o to postarać. I też z G T A, w sumie po co tutaj weszłem? I też z G T A będą y, też shortsy i też y, filmy, różnie będzie. Ale na ten moment mamy zero pieniędzy. Wszystko będzie napisane w opisie, jaką mamy pracę i będzie rozpisane, ile mamy pieniędzy. Na ten moment saldo naszego konta wynosi zero złotych. Więc ja się z wami żegnam i zapraszam was na mój kanał, do subskrypcji i do lajkowania. Siemanko!